Cześć, ja jestem Dziadek Senoshy. Witam Was na moim kanale poświęconym, ogólnie rzecz ujmując, robieniu rzeczy. Śledzę różne grupy poświęcone tworzeniu i często na tych grupach padają te same pytania. Postanowiłem więc założyć kanał, aby odpowiedzieć na część z tych pytań, podzielić się z Wami moją wiedzą, jak i z całą pewnością uzyskać pomoc od Was. Przynajmniej taką mam nadzieję. Bo wiecie, dziadek Senoshy wie wszystko, ale ponieważ jest już dziadkiem, to czasem zapomina. Na razie planuję zamieszczać na kanale dwa rodzaje filmów. Na pierwszym będę robił i omawiał dane czynności. Drugi rodzaj będą to filmy bardziej relaksacyjne, bez gadania. Takie filmiki, jakich wiele w internecie, po prostu do popatrzenia sobie. Co jeszcze pojawi się na moim kanale, w dużej mierze zależy od Was, ponieważ ten kanał powstał dla Was i Wasze opinie będą miały ogromny wpływ na jego rozwój. Jako że jest to pierwszy film na kanale, to zaczniemy od bardzo ważnych fundamentów, o których należałoby pamiętać podczas tworzenia. Mianowicie o BHP, bezpieczeństwo i higiena pracy. Będę o tym wspominał często podczas innych filmików, ponieważ jest to bardzo istotne. Przestrzegając kilku zasad, możemy uniknąć uszczerbku na zdrowiu, a nawet uchronić się przed utratą życia. Wiem, że może brzmi to trochę górnolotnie, no ale wypadki chodzą po ludziach, więc dbajmy o swoje zdrowie i życie. Mamy je tylko jedno. Pierwszą podstawową rzeczą, o jakiej chciałbym wspomnieć, to praca z silikonami, różnymi żywicami, bądź z trochę cięższym sprzętem jak wiertarki czy szlifierki kątowe. Używajmy rękawiczek. Czy to w zależności od tego, jak będziemy pracować, jakichś rękawiczek silikonowych, nitrylowych, winylowych. Ja wiem, że one teraz są w cenie i są mocno rozchwytywane, wszyscy wiemy dlaczego, ale mimo wszystko znacznie łatwiej często jest zmienić rękawiczki, niż domyć ręce ubrudzone jakąś żywicą czy czymś takim. Pracując ze szlifierkami czy innymi cięższymi sprzętami, załóżmy trochę grubsze rękawiczki, skórzane czy choćby popularne wampirki. Grubsze rękawiczki oczywiście uchronią nas przed skaleczeniem się, no i często ułatwiają chwyt, jakby nie patrzeć.
Pracując z materiałami, które pylą bądź wydzielają nieprzyjemny, drażniący zapach, używajmy maseczek. Czy to takiej zwykłej, najprostszej maseczki, czy pracując z takimi środkami trochę bardziej drażniącymi, nieco cięższej maseczki z filtrami węglowymi. Dbajmy o swoje drogi oddechowe. W ogóle idealnie pracując z czymś, co pyli bądź wydziela właśnie taki drażniący, nieprzyjemny zapach, byłoby albo robić to w bardzo dobrze wentylowanym pomieszczeniu, albo na zewnątrz. Więc jeśli mamy taką możliwość, zapewnijmy sobie takie odpowiednie warunki. Uchroni nas to przed zawrotami głowy, przed pieczeniem oczu, wiadomo, ogólnie niezbyt przyjemnym stanem samopoczucia. A w dłuższej perspektywie uchroni nas to na pewno przed jakimiś chorobami, które można wywołać, wdychając takie pyły czy inne drażniące środki. Skoro już jesteśmy przy materiałach pylących, bądź też wydzielających jakiś nieprzyjemny, drażniące opary, pamiętajmy o ochronie oczu. Takie proste, zwykłe okularki, one nie są super drogie, a naprawdę mogą nam ocalić wzrok, czy to przed jakimś odpryskiem, czy to jakimś pyłem. No jak coś wpadnie do oka, chyba każdy z nas tego doświadczył. Nic przyjemnego. Pracując z urządzeniami, o których wspominałem wcześniej, czyli szlifierki kątowe, wiertarki, jakieś szlifierki taśmowe, narzędzia obrotowe typu Dremel czy coś w tym stylu, zabezpieczmy swój słuch. Takie proste słuchawki nauszne, bądź tak zwane stopery, czyli te takie gąbeczki wkładane do uszu, z całą pewnością zapewnią nam dużo lepszy komfort pracy niż jakbyśmy pracowali bez słuchawek. No i w dłuższej perspektywie zapewnią nam dużo lepszy stan samopoczucia po zakończeniu tej pracy, ponieważ nie będziemy mieli żadnych pisków czy szumów w głowie, kiedy już przestaniemy piłować, szlifować czy wiercić. Chrońmy też nasze ubrania. Jeśli nie lubisz przebierać się za każdym razem, kiedy chcesz wykonać jakąś drobną czynność, która jednak brudzi, warto zaopatrzyć się w fartuch czy koszulę, którą możemy sobie zarzucić na ubranie codzienne. Choć ja i tak preferuję przebierać się do majsterkowania i nie martwić się tym, że zniszczę sobie ubranie pod spodem. Wiadomo, robiąc coś, choć nie wiem jak bardzo byśmy uważali, no nie da się uniknąć jakichś plam, pochlapań czy uszkodzeń ubrania.
Ponadto, robiąc cokolwiek, zapewnijmy sobie dobre oświetlenie, żebyśmy nie musieli nazbytnio nadwyrężać naszych oczu. A w razie wypadku zawsze miejmy pod ręką jakieś plastry, jakieś bandaże czy inne tasiemki, wodę utlenioną do odkażenia rany. No niestety wypadki się zdarzają, tego się nie da uniknąć. No i na sam koniec, po skończonej pracy, posprzątajmy bałagan. Zawsze lepiej pracuje się w czystym otoczeniu, gdzie nie będziemy potykać się o przeszkody czy resztki poprzedniego projektu. To tyle ględzenia dziadka w dzisiejszym odcinku. Myślę, że stosując się do tych kilku prostych rad, w łatwy sposób możemy uprzyjemnić sobie tworzenie, uprzyjemnić sobie naszą pracę, nam i innym wokół nas. Nie będą musieli patrzeć na zbytni syf i tak dalej. Dbajmy o środowisko, sadźmy drzewa, karmmy koty i lepmy bałwany, póki mamy śnieg. I to wszystko na dzień dzisiejszy. Ja chciałbym się z wami pożegnać. Na koniec jeszcze chciałbym złożyć wam spóźnione mocno życzenia noworoczne, aby ten nowy 2021 rok był dla was jak najlepszy. Dziadek Senoshy.
Bez odbioru.